Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem oczywiście Maron, a to jest SMITE Z doskoku i dzisiaj gramy sobie Beloną na asalcie. Tak więc zostaw łapkę w górę, subuj po więcej, a my przechodzimy do rozgrywki.
W tym momencie byłoby albo Aegis, albo jakieś odbijanie obrażeń, nawet medytacja to jest.
Magiczna powłoka.
Bo możesz też ten kolczasty pancerz. Um. A ten...
Dobra, to buduję oni.
Oko.
A za hajs jeszcze kupię sobie leczenie. I manę. Nie wiem, ile ono zużywa tej many, to wezmę manę. Czyli co, jedynka to jest a doskok, atak tarczą, tak?
Mhm.
Obrażenie, odbicie obrażeń, spowolnienie maczuga, drugi atak. Obrażenia, obrażenia.
I masz, robisz doskok, robisz obsz- obrażenia dookoła siebie, daleki dystans i w tym momencie masz obszarowe. Czyli jak kogoś atakujesz, to atakujesz jeszcze wszystko dookoła.
Okej. A czwórka to jest y, zwiększenie buffa do obrażeń dla mnie i drużyny, tak?
Mhm. E, tarczę robisz w tym momencie i jak trafisz kogoś bezpośrednio tam, gdzie lądujesz, to ogłuszasz.
Don't worry, I can track a monster for miles.
Ja zostawiam pułapki, że ich unieruchomi, nie? W zasadzie to nie jest pomysł na kulce to postawić.
Okej.
Do you think you have what it takes to handle me?
Ty Belony. A kim ty grasz? E, a, Artemidą.
Ja Artemis.
Okej.
Druga z postaci, którą zaczynałem. Powiem ci, od chyba trzech lat nią nie grałem już, bo nigdy nie mam okazji. Kiedyś miała kryty na dzień dobry, wiesz? Ładna próba balona. U.
Elegancko. Dobry początek.
Uuu, tornado.
A to tornado w ogóle dużo zasłania.
No. Ale ono właśnie więcej straszy niż tak naprawdę zadaje obrażeń. O, wszedł w pułapkę. Papa.
No ładnie go pocisnęliśmy tym.
Straciłem ulta, ale było warto. Kulka jest.
Wchodzimy, nie? Chyba. A nie, dalej już wrócili. To bierz, bierz kulkę.
Thanks!
No. I b- a, ma zużyte akurat, nie może teraz tym czasnąć. Nie chciała na mnie wyskoczyć.
Done with you!
No fajna ta trójka, bo taki naprawdę długi zasięg ma ta broń wtedy. Na trójce się powiem.
Masz właśnie zwiększony zasięg, idealny do gonienia.
Mhm.
<laughs> Jeszcze wlazł w pułapkę.
No i może się podleczyć zawsze.
O, ulta na mnie stracił.
I do ciebie.
You think you scare me? Thanks.
Na mnie? O, dobiłem go jeszcze, spoko. Tiamat na mnie.
Zajebiście.
Mocy.
Elegancko.
Okej, dobra.
Elegancko to wyszło. A, Tiamat tam jeszcze jest.
No mówiłem, że z tyłu jest.
Okay. Are absolutely charming.
No dobra. Trochę zamieszania wyszło z tym, ale...
Spoko.
Jest dobrze, jest dobrze.
Mhm.
Powiem ci, że fajnie się gra tą Beloną, ale zbudowałem ten Oni. I, i co byś mi jeszcze doradził dalej? Co bym mógł pójść dalej?
W tej chwili...
Budować ten jakiś obronę, czy raczej trochę damage'a teraz?
E, ta bransoleta Tebów, czy jak to się nazywało? Gauntlet Tebów.
Rę rękawica T?
Tak, bo będziesz miał dwie obrony. I to się zestakuje akurat.
Okej. Mhm.
Dostali tak czy inaczej. Mam ulta gotowego. Jak coś.
Okej.
Złapa... Ja nie złapał go.
Kurde, trochę słabo z życiem.
Ładnie.
Dobra, ja zginąłem. To te rękawice buduję.
Okej.
Rękawice T, tak?
No.
Za każdą asystę na sługusie zyskujesz kumulację, a asystę lub dowództwa na bogach przyzna pięć kumulacji. Kumulacja zapewnia ochronę fizyczną i magiczną. Okej. I zapewnia aurę jeszcze. Jak się zestakuje. Do... Okej, bardzo fajne, no. Wezmę to.
Wiem, to jest jeden z takich kluczowych przedmiotów dla tanków. Znaczy właśnie bardzo dobry dla ciebie na początek.
Szkoda, że mnie nie stać, kurde. Nie wiem, czy czekać teraz. Nie no, dobra, lecę. Później zbuduję ten przedmiot do końca.
Uważasz.
Ale tam iść cały czas w obronę, czy w pewnym momencie odbić w obrażenia?
Możesz odbić obrażenia, ale bardziej się interesuje prędkość ataku. Bo przy prędkości ataku później stakujesz swoje pasywy, tak?
A.
Okej.
Dobra, wychodź. Wychodź, bo musisz zestartować sobie.
O! Haha.
No bierzemy lepszy.
Nie ogarnąłem. No dobra, przynajmniej kupiłem, kupiłem te rękawice.
Skoczy. Do ściany, żeby nie odbił pocisku, dobra.
Mm, dobra, co dalej kupić, co dalej? Jakąś obronę jeszcze, tak?
Mhm.
Może czekaj, jak to u nich wygląda? Więc z magicznych, tak? Generalnie.
A u nich jest więcej, no, magicznych. Możesz sobie starter wziąć jeden, który sprawia, że jak dostaniesz obrażenia cztery razy magiczne, to jeszcze odbijasz obrażenia czy jakoś tak.
Wiesz co, myślałem o amulecie Hereford.
No to chyba jest właśnie ten, o którym mówię. A nie, to jest... To też jest dobra opcja. Tylko że nie będziemy mieli takiego problemu z maną, już to by było lepsze na start.
Okej. A zaraza? Podleczenie?
Sprawdź, czy budują anty lifesteala albo mają leczenie właśnie, sami z siebie. E, mają jednego life, dwa lifesteale.
Mhm.
No w zasadzie mają Anubisa, więc e, tak.
Tak.
Opłaca się.
Dobra, to to zbuduję kolejne.
Ładnie.
Nora?
A, dam radę? Może.
Uhu, nice.
U, ładnie. Się wyratowałem. U, ładnie, Anubis. O, dobrze, dobrze, nie wychodź, idziesz dalej.
Nie no dobra, już odpuściłem.
Mówię ci, Bellona ma przewagę, bo póki atakujesz, zwiększa swoją prędkość ataku i odporności.
Mhm. Okej.
Więc patrz na pasyw cały czas, ile ci jeszcze zostało do końca, bo chcesz utrzymać ten pasyw cały czas. Tylko mówię, jak wchodzisz Belloną, to już nie wychodzisz.
Mhm.
Bijesz tyle, ile się da. Jak się wleźli jeszcze w pułapkę, co za pały.
Może chcieli sobie dezaktywować.
Just gonna place a small booby trap right.
Ładna próba?
O, ale go dojechał kuku.
Bardzo ładnie. No goń mnie, goń. Weszła w pułapkę.
Elegancko.
Bo ja to specjalnie zostawiłem pułapkę, żeby mi w to wlazła, nie? Jak mnie będzie gonić.
A, no, no, sprytnie. Dobra, czy są miniony? O, jeszcze kawałek.
O, widzę, że ktoś ma lepszego warda. Kuku. No okej, ciekawy wybór.
A co?
To jest taki lepszy ward. On przyspiesza nas, jeśli jesteśmy ranni, kiedy się wycofujemy.
A, o tym mówisz.
To jest nowy relikt, który dodali jakiś czas temu. Mam ulta jak coś.
Dobra, ja też. A się kółko odpala, widzę.
Uuu, Tiamat strasznie we mnie wchodzi. O. Hej, łap ogłuszenie, papa, pa. Jesteś w pułapce.
Ale teraz dojeżdżamy.
A, nie dobiłem jej.
Kurde.
A, nie starczyło już.
Dobra, biorę tę zarazę.
Spoko. Jak z penetracją?
Będzie spoko.
Nie mam s-
Jeszcze jeden stack, jedna rękawica stakowana. To też będzie duży boost.
Mhm.
I wezmę może płaszcz medytacji, co? Podleczenie nam wszystkim.
Możesz, jeśli bardzo, jeśli uważasz, że będzie bardzo przydatny. Na tym etapie masz już podstawową obronę. Teraz dobierasz tylko to, czego ci brakuje w tej chwili, albo jak wróg gra, tak?
Mhm. A może runy mrugnięcia? A.
Jeśli wchodzisz nią, ale nie opłaca ci się tak strasznie, bo nie uciekniesz nią, to nie jest LOL.
No już kupiłem. Spróbuję. Zwykle nie kupuję, więc chcę sobie spróbować.
Be careful.
Uuu, ładnie.
O no, elegancko. Ulala, no to wchodzimy.
Are absolutely charming.
Ty możesz wejść pierwszy, bo masz pancerze, tak.
Wiem, ale tak to dobijemy tę wieżę, nie ma sensu.
Miniony.
Zabierzcie kulkę. Dobra, ja mam kulkę.
Ja muszę zobaczyć, czy wierzę.
Walka dwóch belon jest śmieszna.
Mm, prawie się udało. Wiesz, priorytety. Hmm, drugi rej.
No niech on ucieka, ja go próbuję obronić. A chłop walczy cały czas.
Który?
Eee, ten, Ząkuj. Czy jak?
Zhongui.
No, żongluj.
A to nie było sensu. Jak za bardzo się rzuca, to trzeba olać. Ja muszę poczekać do końca przedmiotu.
Dobra, co? Chciałeś mi doradzić, co jeszcze mogę zbudować? W takiej sytuacji?
Kliknij sobie Y i zobacz, co się zabiło.
Okej.
Które obrażenia zadali ci najwięcej, a jeśli nie widzisz, to jeszcze pod T masz raport, co po kolei dostałeś. Od kogo.
No tak, najwięcej mam Fizyki, fizyki, ewidentnie fizyki.
No to coś fizycznego.
Okej. W ten sposób. Obrona fizyczna.
E, jest taka złota zbroja, jakaś tam lwa po polsku się nazywa.
Skóra lwa Nemez- Nemejskiego?
Tak, to sprawia, że czym więcej masz odporności, tym więcej obrażeń jak gdyby możesz przyswoić.
Czy jeszcze raz, ale co? Im więcej mam odporności, tak?
Mhm.
Tym więcej mogę przyswoić.
Mhm. W sensie to jest to samo, co masz na jedynce, te same staki.
Hmm.
Tylko że one są od twojej odporności. Więc możesz mieć podwójne staki, które odbijają obrażenia podstawowe, tak?
Okej.
A, siedemdziesiąt pięć procent na grafie.
Dobra, mam rękawicę już odstakowaną. Więc macie dodatkową obronę.
Okej.
A, i mam ulta jak coś, nie? Tylko nie wiem, czy jest sens go teraz używać, bo tu wszyscy pobijani są.
Mhm. Znaczy, jeśli byś kogoś uziemił, to mamy darmowe bicie. Okej.
Dobra. Tutaj ładnie wyczyszczony.
Mhm.
A to wielki błąd z jego strony, bo zobacz, cała drużyna została z tyłu, on sam puszował, nie?
Tankowaty mag. On chyba myślał, że przetrwa. Chciał nas unieruchomić, a nie pykło mu.
No.
Bo on na ulcie jak gdyby atakuje wszystkich dookoła, ale traci swoje odporności.
Mhm. Na ulcie traci.
Mhm. Spoko, wszedłeś we mnie. No teraz ja walnę ulta i twoi nie wejdą. Proszę. I co było? Dobra. Dobra, udało im się tym razem. Cofaj. Żołnierz został z tyłu, no cóż. Musisz wy wytrzymać po prostu kilka sekund, nie?
Okej. A w ogóle nie wiedziałem, że wieży nie mamy. Jak nie zwróciłem uwagi wcześniej.
Straciliśmy przecież, jak zginęli wszyscy.
Dobra, dam radę chyba.
Powinieneś.
Mam pełne życie praktycznie.
To nie idź aż tak strasznie na mięso. Miałeś dobre otwarcie, mogłeś się tam dobić, no trudno. Ja lecę. Jak coś, to się lekko cofnij. Masz jeszcze dobre życie. A jedzie.
Dobra, Bellona leży.
Możesz chcieć wziąć Botforge'a tak naprawdę.
Dobra, a nie dałeś sobie.
Ajajaj. O, double killa walnąłem w ogóle.
No, ładnie.
Kogo ja zabiłem w ogóle? A. Okej, Belona i Zankuja.
Zhongui.
Spoko, Zankuj.
Zhongui.
<laughs> Co mówisz, że Bloodforge'a, tak?
Nie Zhongkuja.
Myślisz, żeby wziąć?
Żeby co? No może ci się przydać, bo jeśli będziesz zabijać tak jak teraz.
Że Bloodforge'a? No okej.
O, mamy spore szanse, że nam się uda teraz. U, ładnie.
Uuu, ale siadło.
I one idą.
To było dobre. W ogóle widzę, że Kuku się ładnie odpalił. Ale często tak jest, że Kuku na, na asalcie dobrze gra.
Dobrze.
czternaście cztery.
Że to
No często tak widzę właśnie, że jak już ktoś gra Kuku na asalcie, to przeważnie właśnie jak najwięcej zabija.
Wiesz, to nie jest jakaś super trudna postać. A ludzie też mają doświadczenie.
No te tornado robi robotę, nie? Bo to też ciężko z leczeniem w sumie.
Nie, przeżyję.
Już do was dołączam. Poczekajcie chwilę.
Spoko.
Znaczy, no, dobra. W takiej sytuacji nie czekajcie. Dobra, jestem.
Dobra. Uuu, jak mu weszedł. Tiamat. Bo ja cofam.
No, cofaj, cofaj, ewidentnie. On znowu został. <laughs> Ale może dobrze.
On może wytankować i nawet.
Dużo, du-, dużo czasu nam kupi, wiesz? On ma...
No, bo on ugra spokojnie, jak ci mówiłem, Zhongli, Zhongli jest dość tankowaty.
On ma super leczenie w ogóle.
Pewnie lifesteala zbudował trochę.
Hmm.
O, ktoś wszedł w moją pułapkę. A mam ulepszone miniony też piękne.
Znaczy tak. Ma zmniejszone leczenie, a i ma lifesteala, masz pan Bancrofta, ale nie ma ten. Kłów Tyfona.
Nie musisz, to już sam z siebie jest dobry przedmiot.
A jest... Nie ma ten sensu, znaczy jakby nie powinno się budować dwóch przedmiotów równolegle? Tego i tego?
Możesz, bo są bardzo silne, ale to nie jest obowiązkowe, tak?
Okej. Dobra, ja już się odrodziłem.
Okay. Ultimate is ready.
No jeszcze dziesięć sekund do ulta jak coś.
Oczywiście dostała.
Ulta, nie? Zużyłeś?
Aha, ale wiesz, cofnął się.
No w sumie ta.
Miniony wyczyszczone.
Akurat zdążą dobić pozostali nasi.
O, i wlazł jeszcze w pułapkę.
O, mam ulta jak coś.
Ładnie.
Dobra, leży. A, boją się teraz.
No, bo stracili tanka, więc wiesz, o inicjację trudno.
Mm. Kurde, fajnie mi się gra tą Beloną.
Wiem, ona jest super fajna, tylko musisz ogarniać, że nie spamisz zdolnościami, nie? Tak jak teraz ty.
Ale mnie wyłączył. Co muszę ogarnąć?
Mówiłem, żeby nie spamić zdolnościami i ty w tym momencie zacząłeś spamić. <laughs>
Ale czemu nie spamić zdolnościami?
Bo musisz mieć swoje bronie w gotowości, kiedy musisz zmienić, tak? Bo wiem, że to jest super kliknąć trzy, trzy, dwa, jeden albo inną kombinację.
Mhm.
Ale ty potrzebujesz e, tych zdolności, że nagle musisz kogoś ogłuszyć, żeby ci nie wskoczył. Albo nagle się zmienia sytuacja, wyskakuje ci A D C i musisz zmienić na tarczę, tak?
O, okej.
Na tym polega cała, cały niuans grania nią.
A, chciałem go do, do, ten... Mm, dosięgnąć. Dobra, słuchaj, mam ultę jak coś. Może rzucę, co?
Swojego rzuciłem.
Dobra, elegancko.
A, uziemiłem go, ale to na dużo się nie da.
O, skubana. Dobra, wchodzimy.
Jak coś, nie kwestionuj mojego buildu, jest dziwny, ale działa.
Ja nie patrzę na twój build.
No ale będziesz po rozgrywce. Zadasz mi pewnie jedno bardzo ważne pytanie.
Okej. Raczej idę z drugiej strony. A, dobra. Kurde, fajny meczek.
Mhm.
Bardzo fajny.
I patrz, grasz tankiem, nie było tak źle.
Tak, chociaż trzeba przyznać, że Bellona jest bardzo intuicyjna, nie?
Nie bez powodu jest na wszystkich zwiastunach i reklamach gry.
No to jeden z pierwszych bogów, nie? Taka twarz w sumie Smite'a razem z Zeusem.
Mhm. Znaczy ona przejęła pałeczkę już jakiś czas temu.
Mhm.